Cześć, witam na kanale Rafo Travel. Jesteśmy... Ach, ktoś nam przeszkadza. Jesteśmy na Wyspach Zielonego Przylądka i właśnie przyjechaliśmy i chcieliśmy pokazać Wam, jak wygląda pokój. Mamy pokój typu bungalow superior. To jest bardzo ważne, one różnią się od normalnych bungalowów, po prostu są nowsze. E, warto tam dopłacić troszeczkę, jak będziecie robili rezerwację na stronie Itaki, to z prawej strony tam jest zakładka wybór, e, wybór e, pokoju i jest bungalow i bungalow superior i naprawdę nie ma wiele e, tam pieniążków za dopłatą.
Pokoju.
To jest nasz pokój. Mamy pokój siedemset cztery. O, ładnie to wygląda. Mamy taką małą werandę. O odległości od plaży to teraz nie rozmawiamy, porozmawiamy później. Mamy werandę. Można sobie usiąść, aczkolwiek nie wiem, czy będziemy tutaj kiedyś siedzieli.
Krzesła można tutaj przenieść w to miejsce i myślę, że też będzie fajnie.
No można coś tam pokombinować.
No to wchodzimy.
Ok. Wchodzimy do środka. Ładny, nowoczesny, schludny wygląd. No nie powiem wygodne łóżko, bo jeszcze na nim nie leżałem, ale łóżko.
Ale ja powiem, łóżko jest wygodne, bo ja byłam tutaj trzy lata temu i dlatego wybraliśmy właśnie lepszy bungalow, dlatego że tamte starsze, one są w bardzo kiepskim stanie, e, a te naprawdę tutaj w nich ładnie pachnie, jest nowa klimatyzacja.
O właśnie. Tak, mamy klimatyzację, mamy telewizor, tam taki zakon, tam jest mini bar, widziałem, z wodą.
E, tak. Zaraz otwieramy lodówkę.
No jest wyłączona, ale...
W lodówce mamy wodę.
No i cóż, toaleta za fajnymi takimi szklanymi drzwiami i tak samo prysznic. Myślę, że nic więcej nie potrzeba.
Ja pokażę jeszcze szafę, dlatego że tutaj szafa to nie jest żaden cud.
Aha, szafa z tej strony.
I panie, które będą się pakowały, proszę zabierzcie wieszaki ze sobą.
Właśnie jeszcze jedna uwaga, bo widzieliśmy, że były przygody na lotnisku. Tutaj było piętnaście kilo bagażu głównego i osiem podręcznego. No i widzieliśmy,
Chwila, chwila, ja tylko pokażę jeszcze łazienkę całą.
i widzieliśmy osoby, które przepakowywały te bagaże. Także proszę pamiętać, że to nie jest standardowo dwadzieścia, tylko jest piętnaście i osiem.
Tak, zaglądamy do tej szafy. Zamknij proszę, dlatego że tutaj są bardzo małe komary i nie chcemy, żeby nas potem pogryzły. Tak wygląda szafa, kochani. No co mam powiedzieć? Wieszaki potrzebne, bo jest tylko parę. Nie ma półek, są szufladki takie, więc coś tutaj wejdzie.
I tam jest safe
Tak, safe jest, jest w komplecie. Lampki fajne, łóżko jest wygodne, naprawdę jest fajne. Także pokój w, w bungalow Superior polecamy. To co?
To co? Do usłyszenia.
Na śniadaniu.
Zapraszamy na Rafo Travel. Jeśli Wam się wszystko podoba, bardzo nam zależy na tym, żeby jak największa grupa odbiorców mogła oglądać nasze filmy. Także jeśli Wam się podoba to, co robimy, proszę subskrybujcie nasz kanał. I do usłyszenia. Do jutra.
Pa, pa.
Jesteśmy przed domkiem yy, też bungalow, ale nie superior. I chcielibyśmy zobaczyć, czym w środku się różni. Jest to domek pięćset czterdzieści dwa. O, widzimy taka troszeczkę z dodatkami drewna. Tutaj stolik, dwa pojedyncze łóżka, telefon. Tutaj mamy umywalkę. Tutaj mamy bidet z toaletą i z wanną. No to już trochę lat ma, ta fajna zasłonka.
I dla dzieci.
Aha, to jest jeszcze dla dzieci tutaj.
Tu pomieszczenie.
Mhm, miejsce na bagaże.
To jest komórka dla niegrzecznych dzieci.
No może tak.
<laughs>
Okej. Taką widzimy. Taki to jest pokój bungalow. Nie superior, tylko zwykły bungalow.